Przepraszamy, przepraszam, przepraszam. Proszę.
A mogłeś się odsunąć?
Wiesz, co zapowiedziało na Śródmieściu?
No.
Przystanek Warszawa Ochota.
Warszawa Ochota. Kto ma ochotę na Warszawę?
A najgorzej, że...
Kto ma wolę na ochotę?
Najgorzej, że to było na... E, co to było?
Nie wiem.
S jeden?
Nie wiem, synu, nie wiem. Jest Wukatka, Predator.
Przystanek Warszawa Zachodnia, Warsaw West Station.
E.
Convenient change to long distance trains and buses.
Was?
Drzwi otwierają się na obie strony. Doors open on both sides.
Jacobas, was ist los? Zamknęli Warszawę Ochotę? Was ist los? Może zgubił sygnał w tym tunelu i dlatego.
Szanowni pasażerowie, przypominamy o obowiązku zasłaniania nosa i ust w pojazdach transportu publicznego oraz zachowywaniu bezpiecznego odstępu od
Jake'u. O, i teraz wraca.
Cofnij maszynistę zapowiedź.
Przystanek Warszawa Ochota.
O, i Sandek z Siedlec.
Otwierają się na obie strony. Doors open on both sides.
Przepraszam, ze Skierniewic. Uwaga, drzwi otwierają się na obie strony. To jest niemożliwe, albowiem to jest ta strona, a to jest ta strona.
E, te.
I nic tu się, kurczę, nie otworzy. Nic tu się kuba nie otwiera.
Dawid!
Idziemy!
dziewięć dziewięćset sześćdziesiąt gotów do odjazdu? dziewięć dziewięć dziewięćset sześćdziesiąt gotów do odjazdu?
O, jest. Jesteśmy gotowi. Odjazd nas czeka.
Jeszcze jedna stacja przed tobą.
Nie wyganiaj Dawida, no co ty? Niech jedzie na McDonalda.
Następny przystanek The next stop is
Czy ma wysiadać?
Wysiadać ma.
Warszawa Zachodnia, Warsaw West Station.
Eee, co za chłop. Dawid, to też jest McDonald's. Wiesz, że w S K M C jest film o S K M C? No patrzcie, nowy film w S K M C na temat nowej S K M-ki. Uuu.
Pilnuj drzwi.
Gdzie ty rękę? Urwie ci rękę. Dawid. Ciebie kierowniczka nie zna, nie wolno ci wystawiać głowy.
Tak jak chłop w tych drzwiach, zatłoczone.
Ej, pani... Ole. Pani kierownik! Zachodnia, zobaczcie, nowo zbudowana, jak ładnie oświetlona. Uuu, jak już tutaj kobieta, ale...
Panie kierowniku, panie kierowniku,
A skąd wy wiecie, kiedy szachować?
To pani mówi dziewięć dziewięćset sześćdziesiąt.
hej! Dorzuć się do wina, w Polsce pracy nie ma, nie!
Ale przecież jak was widzi, to nie powie.
Nic, nic. I co mówi?
dziewięć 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 dziewięćset sześćdziesiąt gotów, dziewięć dziewięć dziewięćset sześćdziesiąt jeden gotów do zjazdu.
dziewięćset sześćdziesiąt jeden, mama, dlaczego dziewięćset sześćdziesiąt jeden? Co? Bo jak pociągi odjeżdżają od zachodniej, to zmieniają numer na nieparzysty. Naucz się tej sztuczki kolejowej, będziesz wiedział, jaki pociąg.
Następny przystanek. The next stop is Warszawa Aleje Jerozolimskie.
Twój przystanek.
Kuba, ale to nie był Dawida przystanek?
Nie, twój przystanek jest następny. Dawide, przystanek jest następny.
A nie było większego zadupia niż tam, tamto miejsce, że go zamordują. Daj, dam ci nóż, Dawid.
Nie no, Kuba, przestań, bo Dawida stracimy. Ktoś go porwie i co?
Masz, Dawid, nóż, jak wrócę. O, witamy.
Dobra, niech będzie żwir.
Nie przeszkadzamy?
Nie, broń Boże!
No to dobrze.
Nie no, czasami trzeba się przejść. Chwilę.
No Jakub, podoba się?
Tak się podoba.
O, dobra. A potem co będziesz robił na, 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 na Chopina?
Super.
E, się przesiadał do, do zwykłej S K M.
Ale najpierw co zrobisz?
Nie wiem.
No zgadnij. No. Trzy, trzy.
Ty wiesz, że Podoba się pierwszy raz na tej nowej?
Tak, wczoraj nie zdążyliśmy.
O.
Bo były podarunki.
Szkoda, bo by były tak, y, y, Tacha były jakieś tam.
Chodzili, rozdawali. No ale dobrze, dla nas największa zabawa, tak Kuba, to co? Znaczy dla ciebie.
To być przy drzwiach i gadać.
Jest tak.
Super, trzeba pomagać, prawda? Od razu mam lżej.
Kuba, kanał zmienił. Na który?
Zapalony pojazd.
Który? Dobrze.
Widzę, że tu Państwo z tym sprzętem.
Tak, podsłuchujemy panią.
Idę dalej w takim razie.
<laughs> Dokładnie.
Czuję się obserwowana.
Pan nadużywa mojej cierpliwości. Wystawił ten bilet. <laughs> Pamiętasz go?
Przystanek Warszawa Aleje Jerozolimskie.
W Olsztynie?
Drzwi!
Drzwi otwierają się na prawą stronę.
Y,
Doors open to the right.
wysiadaj.
Nie, Kuba, nie, proszę cię, nie, bo, bo chcemy mieć Dawida jeszcze.
Nie, błagam cię, tu mordują ludzi.
Ale może być na żwirki w górze?
Tak, tam nawet ciała nie znajdą w tych krzakach.
To tu wysiadaj.
Tutaj to jeszcze znajdą trupa, gdzieś tu będzie leżał, bo ciężko zawlec, ale tam tyle krzaków, że jak go wrzucą, to wiesz, jak się kruki zlecą na wiosnę.
Ale, ale gdzie najlepiej, żeby...
Najlepiej to na lotnisku.
Myślę, że na, na tej, na Wołoskiej, tam jak się go wysadzi przy tym, tym, to przebiegnie do lotniska tam. <laughs>
Już?
Nie. O, ktoś biegnie, coś sprawdza. Panie kierowniku, pan się pilnuje, bo to lada chwila może odjechać.
A jest która?
I?
sześćdziesiąt jeden gotów do zjazdu.
Jest! Odjeżdżamy.
sto jeden trzydzieści osiem gotów do odjazdu.
O, jeszcze zakrat?
Następny przystanek.
Dlatego tak jest właśnie, uważajcie, pociąg zabija, ktoś się zakradnie od tyłu i nagle puk!
Stop Warszawa Rakowicz.
Nie zdążymy.
Przystanek Warszawa Rakowicz.
Paniusie.
Drzwi otwierają się na prawą stronę.
Nic nie.
Doors
A
Nie.
open to the right.
jedzie z lotniska jakiś autobus do nas do domu?
Jedzie.
Jaki?
Nie wiem, sto sześćdziesiąt trzy?
Kuba, jedzie jakiś autobus do domu?
sto czterdzieści osiem.
O, sto czterdzieści osiem.
To może my sobie z Marysią autobusem wrócimy.
No.
Niech wypadają.
Czy nie, Kuba?
Może być.
Nie chcecie, żeby was napadli na siekierkach i zjedli.
Nie, zjedzą.
Proszę bardzo.
Uwaga!
Jak myślicie, że szybciej dojedziecie? Proszę bardzo.
A możemy...
Wyjdź!
No, no.
Pusta na Rakowcu.
A jeżeli chodzi o autobus, to możemy, możemy odebrać jeszcze samochód.
Jest pani kierownik? Siadanko.
Jedziemy.
Nie wiem.
Siadanko.
Do
I... Uwaga.
dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćset sześćdziesiąt jeden gotów do odjazdu.
Wrocławia to jest dziesięć dobrych minut, to znaczy.
Intermisji?
Przystanek Warszawa Żwirki i Wichury.
A gdzie byłeś w promenadzie?
Drzwi otwierają się na prawą stronę.
W promenadzie.
Gdzie?
Ej, na prawą stronę się otwiera.
Doors open to the right.
To jest, kochanie, prawa strona.
Ale gdzie w promenadzie?
Tak, rozmawiałem z Henrykiem. Gdzie miałem stać na ulicy?
Z jakim Henrykiem?
Henrykiem.
Z Jawinem.
Ej.
Co to jest Henryk?
Proszę.
Co to jest Henryk, Maryś?
Pusto?
Nie wiem.
No tak, już pani kierownik.
Pusto.
sześćdziesiąt jeden gotów do odjazdu.
Ależ kurde, zgranie zespołu konduktorskiego po prostu przeraża.
Mamy spóźnienie minuty, a nie, właśnie to?
Wstrząsające zgranie. W tej samej sekundzie sześćdziesiąt jeden gotów do odjazdu. A pociąg robi sio i odjeżdża.
Ja oglądam filmy.
W nowej S K M C jest filmik o nowej S K M C.
Następny przystanek. The next stop is Warszawa
Kubuś, jest ci ciepło?
Nie, ciepło mi, ale zgan...
Służew.
co się, co się, co się...
A czemu to tak tu leży?
No sprawdzę.
Co sprawdzasz?
No to...
Godziny, o której odjeżdżamy. Na służ... Na, na Służewcu. A na Służewcu go nie, za, nie zjedzą?
Zjedzą. Zjedzą, wilki zjedzą.
Na służew, na Służewcu wypadł.
Tam też jest źle.
Dawid, da, co?
Mordują. Mordują.
Dawid na służe...
Tam kiedyś kogoś zrzucili z windy.
Dawid na Służewcu wypadaj.
Tylko musisz szybko biec, żeby dobiec, yy, wiesz,
Szanowni pasażerowie, przypominamy o
Na lotnisko.
na lotnisko, do
obowiązku zasłaniania
Najkróc-, najkrócej biec
McDonalda.
pojazdach transportu publicznego oraz zachowywaniu bezpiecznego odstępu od
torami. Ale musisz w, w tunelu musisz bardzo szybko biec, żeby zdążyć przed pociągiem. No i pamiętaj, że jesteś wtedy na kamerach, więc grupa pościgowa będzie <laughs> kierowała się w twoją stronę.
Przystanek Warszawa Otwierają się na lewą stronę.
Na lewą stronę, odblokuj się.
Doors open to the left.
A ty drzwi nie możesz otworzyć.
Bo nie umiesz.
Jupi.
Zlituj się, panie kierowniku.
Panie, weź pan, kurna, otwórz mnie te drzwi.
Ej, to jest czego to jest szersze od mojej głowy?
Zlituj się.
A nie, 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 nie słuchaj taty.
Pokaż, wsadź.
Marysia, nie słuchaj taty.
Tu niżej, niżej, tuż niżej, tu wejdzie.
Proszę, proszę wyjść.
O!
Ale jak to?
Ale za co?
A, no to tak, to ja mogę wsadzić to.
Ktoś goni pociąg.
Hello! Mama!
Marysia.
Co?
Co się Dawid stało?
Czy sobie chyba wyjdę, nie? Ej, ej, ej.
Co ten człowiek robił?
Chyba dostawa ekspresowa. dziewięć dziewięćset sześćdziesiąt gotów do odjazdu. Do widzenia!
No zostawiłeś go tam.
Nie, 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 nie!
Marysia, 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 uspokój.
Ja nic nie uspokoję.
Żegnaj, Dawid. Ej, on został. Zabiją go. Nie dałem mu noża.
Następny przystanek Next stop is Warszawa Lotnisko Chopina, Chopin Airport.
Co tak koleją powali? Jakaś epocha wolnoty skleił, czy co?
Warsaw Chopin Airport.
Yy, lotnisko, lotnisko trzeba na zielone, proszę. I stoimy.
Ja lubię lotnisko Chopina, bo jest takie fajne.
Tak jest, panie kierowniku. Wbijaj.
Co lubisz, Marysia?
I lotnisko Chopina, bo jest taki fajny ten daszek czarny.
Dobra, możemy się powoli ubierać, bo trzeba będzie sprawdzić hamulce z panią kierownik. Ładnie nagrywać.
Ja lubię
Daj.
Przystanek Warszawa Lotnisko Chopina, Chopin Airport.
Marysia, proszę.
Warsaw Chopin Airport. Drzwi otwierają się na prawą stronę.
Chopin. Daj to.
Doors
Na prawą stronę
Nagrywasz, nagrywasz
open to the right.
Dobrze, idź
się trzeba.
to ładnie.
tam.
Pociąg skończył bieg. Prosimy o opuszczenie pojazdu.
No nie no, przecież przez okno nie wyskoczę, no jak? Dosyć, mamusia, nie śpisz się, nie śpi kolejowy. Żebym się nie denerwowała, bo się pierdolę.
<laughs> Mama, wiesz, że jesteś nagrywana?
Zwalniaj heble młody.
Nie.
To już wiesz? <laughs>
Otwieraj drzwiczki.
Jeju.
Wszystko zabraliśmy?
Uff.
Aha.
Zablokuj heble. Pilnujecie pana?
Tak.
Tak. Czekajcie, to ja to zamknę.
No.
Dzień dobry.
Hejo.
Pomalowali go już.
Jeju, to szybko.
Chamy zdążyli pomalować.
Gdzie? A można za to malować pociąg?
Nie, za to są kary. Nie zdążyli.
A.
Uciekli. Zaczęli malować, ale nie zdążyli.
Skąd wiesz?
No bo widzisz, zaczęli, nie zdążyli. Chodźcie.
Idziesz?
O, tu zaczęli w trzech miejsc, w czterech miejscach czterech gości, ale pewnie była kasa.
Ale tu ładnie pachnie Kuba lecą.
Czemu to jest pomalowane?
Wiesz co? Nie wiem.
To chyba ktoś już zniszczył po prostu.
Nie no, widzę, że świeżo zaatakowali, ale to jest okleina, więc nic się nie stanie.
Ups. Jak za przepraszam.
Chodźcie, sprawdzimy hamulce z panią kierownik.
O fuj, to jednak nie jest Warszawa.
Wiesz, że za pomalowanie nowego Newaga było dziewięćdziesiąt tysięcy złotych zakładu na stronach facebookowych?
No to chyba ktoś wygrał.
No nie, ciekawe ile było za impulsa tego. <laughs> Idziemy do pani kierownik sprawdzić hamulce. Tak, Kuba? Jesteś gotów?
Jestem gotów, jestem gotów, jestem gotów,
Jestem gotów, jestem gotów, jestem gotów, jestem
A co po... A co...
jestem gotów.
gotów, jestem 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 gotów.
Jak myślisz, co podjedzie? Stary pociąg podjedzie, czy nowy?
Nie wiem.
Czy impuls jeden, czy impuls dwa?
Zobaczymy, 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 zobaczymy.
Mam coś dla Państwa.
Ups. To się porobiło. Paczka fajek.
Bo jedną znalazłam w kieszeni z wczoraj, proszę bardzo.
Uuu. A cóż to jest? Pani kierownik.
Nie wiem, jakaś gra podobno, bo wczoraj co rozdawali, tam rozdawali pierniki, coś tam, a że tam tam, proszę, to jeszcze jedna mi się uchowała.
Gra. No dobrze, dobrze.
Dzięki.
Proszę bardzo.
To będzie zaraz okazane. Dobra, co teraz masz robić?
Sprawdzać hamulce.
No dobra, no to robimy próbę, tak?
Tak.
No to super, pomożesz mi.
Wyciągaj sprzęta. Tak jest, kanał piąty, kanał, kanał piąty, siódmy.
To chwila, poczekamy i...
A to jest który obwód?
Słucham?
Który obwód to jest?
To jest obieg dwudziesty trzeci.
dwudziesty trzeci. A każdy pociąg ma indywidualny numer?
Tak, bo każdy, każdy pociąg jest innym obiegiem, że tak powiem. Nie, no tu się nam wyświetla numer obiegu, tylko że y, akurat maszynista przychodzi, jeszcze kabiny nie uruchomił, także...
Gdzieś okieneczko. Ale widzieliśmy przed momentem, wyświetlało się S jeden Otwock.
No!
No, Kuba, S jeden Otwock.
A to jest S dwa.
A to jest S dwa.
Ale zaraz się, zaraz się wyświetli.
Zaraz się zmieni, podobno grzebią coś online'owo.
Koledzy robią nam psikusa.
<laughs> To będzie ciężko, będzie ciężko.
No już mamy malowanie.
Widzieliśmy. Ciekawe ile wygrał.
Na Służewcu.
Ale chyba nie do końca.
Słucham?
Chyba nie do końca pomalowali.
Nie, takie masgroły, no bo to chłopaki no, nagrali na Służewcu z drugiej strony peronu, więc...
Dobra.
No to co, robimy? Próbę? Pomożesz mi. S K M dwadzieścia trzy zahamować.
S G M dwadzieścia trzy Z H.
Idziesz. O, słychać było, Kuba, co?
Słychać, słychać. Dobrze, <laughs> tylko żeby nie było słychać.
Nowe.
S K M dwadzieścia trzy odhamować.
Odhamować.
S K M dwadzieścia trzy zahamować.
Głośno.
Zahamować.
S K M dwadzieścia trzy odhamować.
dwadzieścia trzy odhamować.
Co teraz sprawdzamy?
Światła.
Końcowe, super. Bardzo dobrze.
Uwaga, co ze światełkami? Świecą się?
Świecą się. S K M dwadzieścia trzy, hamulce i końcówki w porządku, dziękuję.
Ale tablica zła.
Tablica zła.
Teraz jest przejazd techniczny, Kuba, czyli się zmienia.
Zmieni się tam.
No dobrze, to co, Kuba, dziękujesz?
Dzięki.
Dziękuję, piątkę przybijamy. Super! <laughs> To co, do zobaczenia jeszcze na szlaku kiedyś.
Dobrze. Kiedyś na pewno.
Tak?
Tak. Ja czekam na następny pociąg.
Dobra, lecę, bo... Dobra, super.
No, do widzenia.
Do widzenia.
Juhu!